Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecraft Underground. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do End City. I w którą teraz to stronę? To będzie tutaj. Pozbierałem kilka pereł. E, tak poza tym więcej to nic nie robiłem absolutnie. Także no, lecimy do End City. Dzisiejszy odcinek mam nadzieję, że nie wyjdzie jakiś super długi, bo powiem, że za dwie godziny powinien się pojawić na kanale wtedy, kiedy to nagrywam. I na pewno będę potrzebował nieco więcej endstone'a. To nakopię trochę tylko i... Chociaż... A, ja mam tutaj jeszcze stack. Okej. To możemy lecieć. Hop, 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 hop. Na razie będę chyba trzymał totem w łapce, czu-, czuję się wtedy bezpieczniej. Tak trochę dużo bezpieczniej. Mm, w nowym endzie już nieraz spadałem w przepaść. Co prawda na serwerach, <laughs> ale i tak. But still właśnie. Yy, I lecimy. Bałem się, że coś się zbugowało już. Yy, ja sobie zapiszę koordynaty na wszelki wypadek. Jakbyśmy nie mieli innej drogi powrotu. O, zresztą widzicie, która jest godzina. E, okej, także tak. Jakieś kwiatki zebrać. Chorusa by się przydało. Hop, hop, okej. Nie patrz na Endermany. Nie patrz na Endermany, Devu. Znaczy, tam z jednym Endermanem, czy jakoś tak, czy tam nawet kilkoma, to ja sobie dam radę. To przecież jakoś trudny Enderman nie jest, szczególnie jak mam taką zbroję jak teraz już, co nie? E, okej. Do tego chyba był advancement do zjedzenia Chorusa, z tego co pamiętam, także zjedzmy sobie. Nie, jednak nie było. Ale okej, także lecimy w poszukiwaniu End City. Hmm, chyba to wezmę w drugą łapkę, będzie tak trochę bezpieczniej. <laughs> Będziemy się przenosić perełkami, bo nie ma co budować mostów pomiędzy czymś takim. Mhm. Tutaj dorzucę. Dobra, na pewno dorzucę. Tylko zejdę sobie trochę niżej. Pyk. Mam nadzieję, że znajdę jakieś End City, najlepiej z elytrą.
Bo to jest mój dzisiejszy cel tak naprawdę. Um, I boję się, bo niedługo będę musiał nagrywać odcinki na zapas. I boję się, że nie zdążę pozbierać rzeczy, które potrzebuję do tego, żeby móc w spokoju właśnie nagrywać dalej odcinki. I że się nie wyrobię i nie wiem, będę musiał na siłę jakichś tematów szukać. A i w ogóle zapomniałem o tym wspomnieć. Tysiąc subskrypcji w końcu! Dziękuję bardzo. Yy, mam, jeżeli już pojawił się tak zwany special, no to yy, wiecie co. <laughs> Nie będę mówił, bo... Znaczy, tak powinien każdy to wiedzieć. Karta społeczności jest dostępna od tysiąca subskrypcji. Yy, z opublikowaniem speciala, na ten moment jeszcze go nie opublikowałem. Czekam, aż mi odblokują kartę społeczności. Dlaczego? Yy, dowiecie się. Dowiecie się, jak zobaczycie. Mm, ja bym sobie włączył trochę większy render distance. O, dwadzieścia chunków mam, dobra, nieważne. Okej, dwadzieścia chunków to aż nadto. Jest, szczególnie, że ja nie gram na Optifine ani nic. Um, Okej, ja bym schował ten Chorus i może go nawet do Ender Chesta bym... God, bałem się, że nie wziąłem Ender Chesta przez chwilę. Że zostawiłem go na głównej wyspie czy coś. E, Okej, takie ważne rzeczy schowałem, znaczy Chorus nie jest wa- Ała! Chorus nie jest ważny jakkolwiek, e, ale no. Schowam go sobie, żeby już nie musieć go <laughs> więcej tam zbierać. Znaczy i tak go jeszcze pewnie pozbieram i to nie, tfu, nie dużo i to nie mało. Mm, może nawet coś zbuduję z bloków purpuru. Ała, ale voice crack. Może nawet coś zbuduję z bloków purpuru, nie wiem jeszcze. Nie wykluczam takiej opcji jak najbardziej. E, którędy by tam się przedostać dalej? Chyba tędy będzie najlepsza opcja. Gdzie te End City są? Gdzie? Mam nadzieję, że tam jakiś będzie. Okej. Powinienem dorzucić, ale pójdę tutaj, bo jest chyba najbliżej. Ryzyk fizyk, <laughs> mam zrobioną kopię. Nie, oczywiście aż tak, tak to nie będzie. Doleć, doleci, nalajcie. Steve ma parę w łapach, kurde. W sumie u, u mnie to taki bardziej szkielet jest, ale no. Mniejsza z tym. Mam nadzieję, że nam się trafi End City ze stateczkiem od razu, tak na powitanie. Byłoby bardzo miło, nie powiem.
Tylko że żadnego stateczku, a tym bardziej budynków End City nie widzę na razie. A tutaj mamy małe wyspy, dobra, są dalej jakieś tam większe. Są tylko małe wyspy, nie było nawet portalu powrotnego. E, Na tym snapshocie nie było żadnego problemu z generowaniem się End City, z tego co pamiętam, więc nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co się rozchodzi. Um, nie no, tutaj to już musimy się przebudować. Także wihi, robienie mostu. Uhu. Ja tutaj będę cały czas chodził na shifcie, bo dla mnie już to się nieraz bardzo, ale to bardzo źle skończyło. Był taki serwer pewien, na którym już dzisiaj nie gram zresztą w sumie. Był taki pewien serwer, na którym był taki fajny tryb survivalowy właśnie i tam był dostępny end normalnie dla każdego. Tylko trzeba było znaleźć najpierw twierdzę. E, no, tam grałem sobie ze znajomymi. E, któregoś tam razu wieczorem sobie siadam, to chyba wakacje były, bo pamiętam, że to było w nocy. Siadam sobie, nikogo nie ma na serwerze, a no to pójdę do endu. Idę do endu, bo, bo były trzy osoby na serwerze wtedy, na trybie, bo ten serwer miał kilka trybów. Były tylko trzy osoby na tym trybie. I takie lecę w jedną stronę, lecę bardzo daleko od y, głównej wyspy Kresu, żeby no mieć jak najmniejsze szanse na spotkanie innego gracza, bo tam było P V P y, i mogły, mogłem zdechnąć w tym endzie z ręki innego gracza. No i zgadnijcie co. Jestem sobie w End City. Jestem sobie na dachu End City. Miałem już chyba tam odlatywać albo schodzić w dół. Nie, zszedłem do pokoju i nagle dostałem obrażenia i widzę, że pa- pasek, z, y, który oznacza, że jakiś gracz mnie nagle zaatakował. Więc ja w popłochu, że nie umiem w P V P ani trochę, e, powiedziałbym nawet wręcz, że się w P V P, e, zacząłem uciekać. Oczywiście w dół, bo nie pomyślałem, żeby wylecieć elytrą już wtedy. Zresztą chyba nie użyłem elytry wtedy dlatego, że się bałem, że on jest nade mną gdzieś czy coś. Więc zeskakuję z tego End City. Mam Feather Falling na szczęście, więc dużo mi to nie zrobiło. Eee, lecę na kraniec wyspy. Skaczę. Próbuję użyć elytry. Nie możesz użyć elytry podczas walki. I takim oto sposobem straciłem wszystko, co na tym serwerze miałem. Także no. E, historia really sad story. Doleć, proszę, doleć. Doleci.
Dobra, jednak było blisko. Jednak było blisko, żeby nie doleciało. Ju-, już trochę szczerze powiem, że no serce mi nieco mocniej zabiło. dziesięć minut, a my dalej nie mamy End City. Halo, jak tak można? Mine-, Minecraft. Jaki to jest biom konkretnie? E, Highlandsy. No to tutaj mogą być te End City. To czemu ich kurde nie ma, no? I mówię wam, pierwsze End City pewnie znajdę zaraz po odcinku, bo tam chwilę z pięć minut pochodzę, bo jeszcze to będę musiał zmontować przecież. Na tą dziewiętnastą. Yy, I znajdę to End City, na sto procent znajdę. Co to za dziwne lagi? Halo, ja przepraszam bardzo, co to za dziwne lagi są? Ja nie chcę. Ja, ja nie chcę lagów w endzie bez elytry, nie! Proszę mi tak nie robić. Dlaczego? Dlaczego? Halo? Nie, ja nie ch-, nie! Nie mogę mieć lagów, nie! No po prostu nie. Kurde no. Ja nie chcę lagów w endzie, ja się boję lagów w endzie. Bo jeszcze weźmie mi z ladży podczas teleportowania czy coś. I użyję sobie perełki, ona walnie o ziemię. E, mnie weźmie, trzaśnie, w sensie już prze-, no, przeniesie. Cofnie mnie i pojawię się nad przepaścią, bez elytry, bez niczego, bez enderchesta. Znaczy z enderchestem, ale nie będę go mógł użyć, żeby schować rzeczy. Przydałby się taki enderchest plecak. Jest taki mod, z tego co pamiętam. To chyba zresztą jest mod na po prostu plecaki, chociaż mogę się mylić, pewnie się mylę. E, który właśnie pozwala na, mm, na Ender Backpack. Na posiadanie Ender Backpacka. I no, chciałbym takie coś zobaczyć w Minecraft, szczególnie, że w Endzie ginie się wiele <laughs> razy. I to dosyć często. Także no, na, na pewno przydałby się taki plecak endowy. My idziemy, a tego End City dalej nie ma. Halo, o co chodzi? Halo, co się stało? Halo, co się stało? Halo, co się stało? Halo, co się stało? Eee, czemu nie ma End City? Nie no, sam Horus, no las Horusu po prostu, las Horusa, las refrenu, kurde. Jest End City, ale malutkie. No także będziemy mieli chociaż shulker shelle.
Będziemy chociaż mieli shulker shelle. Tyle dobrze. E, mam wiaderko z wodą, wezmę je sobie do ręki. Totem nieumierania w drugą dłoń. I lecimy na End City. Bo przypominam, nie mam elitry, więc no, tak. Yy, unikanie obrażeń od efektu lewitacji takie dosyć trudne będzie dla mnie. Będę miał tylko do dyspozycji wodę i enderperły. A z enderperłami wszyscy wiemy, jak wygląda ta sprawa. Mam jakąś tarczę? Nie brałem tarczy żadnej. Okej. Tylko żeby mnie nie zrzuciły skurczybyki w przepaść też. Fajnie by było. Czy ja mam looting trzy na mieczu? Nie mam looting trzy na mieczu. Właśnie, możemy sobie zrobić miecz z looting trzy. Także tak, rozstawiamy sobie tutaj nasz set. Looting trzy. I wybrałem nazwę. Yy, szczerze mówiąc, jakiegoś, jakiejś dużej konkurencji dla tej nazwy nie było. Devustator. Devustator. Nie ma literówki, na szczęście. E, także tak, chowamy sobie tutaj wszystko. Tak, wszystko, co mieliśmy schować, jest schowane. Okej. I idziemy na tych skubanych szalkerów. No, dawaj ta! Giń! Zdechły. Nice. Mamy już dwie muszelki, okej. Szybko poszło. To jest chyba pokój z lutem, mam taką nadzieję, szczerze. Powinien taki być, przynajmniej. Nie lubię tego parkura! On na końcu ma tam pół bloki, on jest okropny. No, otwórz się. Otwórz się na ludzi. Co się stało? Mógłby mi ktoś, proszę bardzo, jaś... nie wyjaśnić? O shit! Co tu się odwala? No, dawaj, dawajcie. Halo, proszę mi dać to. Okej, jeden leży. Pięknie, chciałem to zrobić i się udało. Oddało się. Przeteleportował się skubany. Co za dziad! Podpalił mnie. Co za dziad jeden podpalił mnie, kurde.
Już się zastanawiałem przez chwilę, gdzie jest ten. Okej, mamy Ender Chesta. Nie tylko skrzynki, ale dwie. Także zawsze jakiś plus. I co znajdziemy? Huhuhu! No ja powiem, że to jest bardzo do... Ale fajny kilof, ej! Fajny, bardzo fajny kilofik. Szkoda, że żelazne rzeczy. Mm. Fajna klata i skrzynki wezmę w sumie, bo czemu by nie? Teraz tak, na dół zejdziemy po muszelki na koniec. Pochowały się, nie ma ich tu. Tam gdzieś się jeden przetepał, ale to już trudno. Je-, znaczy w sumie jego zysk, bo przeżyje. Ech. Więc no. Czy taka dla niego strata, to bym nie powiedział. Ale słyszę go gdzieś tutaj, więc daleko jakoś się nie przetepał. Ale my lecimy dalej. Spróbujemy znaleźć jeszcze End City ze stateczkiem, najlepiej by właśnie było. Jest tu gdzieś? Nie widzę go. A czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Jak wszyscy dobrze wiemy. Eee, okej, zanim dalej pójdziemy. Tak, to na pewno schować na razie. To też schować. Hmm, chociaż już bym chyba zrobił jakieś ender chest, te ender chesty, shulker boxy. Przynajmniej jednego. I proszę Państwa, pierwszy shulker box, do którego sobie będę chował tutaj loot właśnie z End City. Będzie bezpieczniejszy w tym miejscu. Zresztą to też. E, to weź. Też tutaj, bo, bo tak. E, jestem biedny w drewno. <laughs> Eerie noise nawet w, w endzie. Fajnie, fajnie. W ogóle, ciekawostka. E, w jeden szesnaście dodadzą nowe straszne dźwięki ekskluzywne dla Netheru, także no. Nie dość, że już teraz każdy się bał przez dźwięki jaskiń wchodzić do Netheru, kappa, to teraz jeszcze będziemy mieli kolejny powód w postaci właśnie dźwięków Netheru. W sumie zamiast tego powodu będziemy mieli powód w postaci dźwięków Netheru. Także podziękujmy wszyscy Mojangowi, Mojangowi, przepraszam. Mojang to jest, szwe-, e, pomimo tego, że to jest szwedzka firma, to sami powiedzieli, że nazwę ich firmy wymawia się przez, jako Mojang. Ciekawostka, w Q and A to mówili tam w którymś odcinku, w drugim albo trzecim. Jak ktoś jest uparty, to niech to może sobie poszukać. Myślałem, że się na niego spojrzałem. A długo szukanie mu nie zajmie na pewno. Mm, wiecie co, ja bym wziął to do hotbara. Przyda się na pewno.
Tylko nie puść F, bo ja mam na F. Taka ciekawostka. Nie wiem. Kiedyś tak się przyzwyczaiłem grać i gram tak do dzisiaj. Grając właśnie na F zamiast na shifcie, kucania. A drugą rączkę przerzuciłem sobie na U. Oto, bo, bo czemu nie? Nie wiem, dziwny jestem, tylko w Minecrafcie mi przeszkadza kucanie na shifcie, czy tam w ogóle cokolwiek na shifcie. Autentycznie. W każdej innej grze to ja tego nie przestawiam, tylko w Minecrafcie. Dorzucę? Powinienem dorzucić, mam nadzieję, że dorzucę. Dorzuciłem. I na szczęście nie na styk. Lecimy dalej. No jeżeli zaraz jakiegoś End City nie znajdziemy, no to no będę musiał niestety, zmuszony będę skończyć odcinek, bo też jak widzicie muszę trochę endstone'a nakopać, bo dalej nie przejdziemy. Hmm. No dobra. No to w następnym odcinku poszukiwania elytry. Czy to jest End City, w którym byłem? Tak, to jest End City, w którym byłem. No dobra, no to w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie lajka, komentarz z opinią i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. A przypominam, w końcu udało nam się wbić próg tysiąca subskrypcji. Zapraszam również na Twittera, którego zamierzam niedługo ruszyć, jak będzie tam już kilka osób. Będą tam informacje przedwczesne o odcinkach i różne takie backstage'owe, czy jeżeli, jak to można nazwać, w związku z moimi projektami, czy też filmami. A tymczasem bajo.